Gry typu Storyteller. Tak, wiem, że pewnie inaczej się to nazywa, ale ja tak te gry nazywam. Są już z nami na rynku gier od 2012 i jako pierwszą grą było Heavy Rain z 2010 od Quantic Dreams i szczerze mało o tej grze wiem, gdyż nie jestem zainteresowany innymi grami od nich niż Detroit. Lecz nie tylko te studio jest odpowiedzialne za storytellery, bo te studio Telltale, ale dziwne nazwy mają, które wydało The Walking Dead, które z tego co słyszałem od pewnej osoby jest dość mocną grą, gdzie strata postaci serio boli. No i z czasem powstawało wiele innych gier tego typu, na przykład wspomniany Detroit, do którego ludzie wracają do dzisiejszego dnia, albo Until Dawn, który jest horrorowym storytellerem z ładnymi postaciami kobiecymi, które umierają.
Chyba zjebałem. <laughs>
A przynajmniej można poprowadzić tą grę tak, by każda z postaci umarła. Albo Minecraft Story Mode, które było dość popularne za czasów, gdy ta gra wyszła. A teraz jest uznawana za jedną z gorszych gier związanych z Minecraftem. A nawet bym powiedział, że jest to najgorszym storytellerem, jaki wyszedł. Ale nie mi oceniać, bo nie o tym dzisiejszy film. A właśnie o pewnej grze storytellerowej, o której mam wrażenie, że wszyscy zapomnieli. A chodzi mi tu o Life is Strange, o której będzie dzisiejszy odcinek. Zapraszam. Może najpierw fabułka. Naszą główną bohaterką jest niejaka Max, która jest taką cichą dziewczyną, która wróciła do Arcadia Bay i zaczęła uczęszczać do uczelni Blackwell na kierunku fotograf. Pewnego dnia podczas gdy Max przespała na lekcji, miała jakiś sen, gdzie widziała, jak jakieś tornado rozwala miasteczko, do którego wróciła. Więc od razu po lekcji udaje się do łazienki. I gdy tam dotarła i postanowiła porwać swoje zdjęcie z jakiegoś powodu,
Women.
jest świadkiem awantury między Nathanem i pewnej...
もしもしや。
Mogę ją tak nazwać? Pewną dziewczyną, którą chłopak postrzeliwuje, bo inaczej nie potrafi się zachować ze swoimi emocjami i Max postanawia zareagować. I tym samym dowiadujemy się wraz z bohaterką, że ta ma moc cofania się w czasie. Nathan jakimś sposobem dowiaduje się o tym, że Max była tam, przez co ten ją atakuje, a z pomocą przybywa Chloe. Dziewczyna z łazienki, a nawet była przyjaciółka Max. Obie nie miały kontaktu ze sobą przez bardzo długi czas, przez co Chloe jest lekko zła na Max. Zwłaszcza, że jej o niczym nie powiedziała. I też jest zła, bo jeszcze jej znajoma, z którą też miała bliską znajomość, zniknęła. I podczas rozgrywki można zauważyć w różnych miejscach plakaty o tym, że ta jej znajoma zaginęła. No ale jak to dziewczyny mają, jakoś się pogodziły i udają się na przechadzkę. A miejscem, do którego się udają, jest to miejsce ze snu Max. A sam sen okazuje się jednak być wizją przyszłości, gdzie właśnie całe miasto ma być zniszczone. Za dokładnie dni.
4.
A zamiast jakoś temu zapobiec, Chloe wykorzystuje to, że Max ma moc cofania się w czasie, przez co ta każe zgadywać, co ma w kieszeni, czy po prostu robić rzeczy, gdzie Max musi używać swojej mocy. A to nie działa dla niej za dobrze, bo gdy Max używa swojej mocy za dużo, zaczyna jej lecieć krew z nosa. A nawet podczas gdy my cofamy się w czasie za dużo, możemy zauważyć, że Max boli głowa, więc każdy plus ma swój minus. I myślę, że na tym zaprzestaniemy, gdyż nie chcę za dużo spoilerować. Przejdźmy może do samej gry, bo gra jest z 2015, a wygląda nie najgorzej jak na tamten rok. Oczywiście nie wygląda tak dobrze jak Detroit, lecz i tak moim zdaniem, mimo iż ta gra nie ma jakiejś super grafiki, ma coś, co jest super. Mianowicie muzykę. Muzyka w tej grze jest piękna. Idealnie pasuje do gry, do scen i w ogóle ta muzyka w tej grze jest świetna. Sama gra też przedstawia, moim zdaniem, w miarę normalny świat przed rokiem 2020. Ale to tylko moja opinia. Idealnie pokazuje zachowanie osób w szkole średniej, a przynajmniej w tamtych czasach i USA. Czy nawet ukazuje życie, jakie tętni w miasteczku. Na przykład, gdy zaczął padać śnieg, większość postaci, z którymi możemy porozmawiać, porusza ten temat, czy nawet w telewizji w barze można zauważyć, że w wiadomościach mówią o tym. To też jest fajne. Poza tym, przy odpaleniu każdego z rozdziałów, gra informuje nas o tym, że każdy wybór ma znaczenie. I dosłownie, każdy z wyborów ma swoje konsekwencje, nie tylko na dany rozdział, a i w kolejnych. To też jest super. Tak, ja wiem, że w Detroit też każdy wybór ma swoje konsekwencje, ale myślę, że w Life is Strange najbardziej jest to wyczuwalne. Oczywiście mógłbym podać przykład, lecz wolę nie, bo jeszcze zaspoilerowałbym. I tak. Gra niestety jest wydana w rozdziałach, tak jak niektóre inne dość popularne gry w tych czasach. I jest pewien temat, który chciałem poruszyć o tej grze. Ale nie mogę sobie przypomnieć, jaki to był temat. Nie mogę sobie przypomnieć, ale to był jakiś kontrowersyjny temat. Ale nie mogę sobie przypomnieć, o co może chodzić. Tak. Jeżeli śledzicie mój kanał od dłuższego czasu, to wiecie, że za bardzo nie przepadam za wątkami LGBTQ w grach, serialach czy filmach.
Chciałam po prostu przeżyć. Wrócić do ukochanej.
Jak się zwraca pieniądze za grę?
I will burn.
Wow, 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 wow. Na tym już zaprzestaniemy. Ale chyba wiecie, o co mi chodzi. I takowe wątki też są w tej grze. Ba, nawet jest taki ładny tag przy remasterach tej gry, który informuje nas, że takowe wątki też są poruszane w tej grze. Lecz, jeżeli mam być szczery, wątek tego, że Max i Chloe są razem, jakoś mi nie przeszkadza. Może też głównie dlatego, że niektóre te wątki są wpychane na siłę, jak na przykład w Arcane Vi powiedziała do Caitlyn cukiereczku i już wszyscy się rzucili, że omygy, ona powiedziała do niej cukiereczku, omygy, zróbmy z tego ship. Ale o tym też kiedyś jeszcze wspomnę. Albo właśnie Wallace i ten wegan ze Scotta Pilgrima. I te wsadzone wątki, gdzie to robią na siłę.
Przećwiczymy tekst w przyczepie? Chcesz znowu przegadać tekst? Przegadamy to sobie, co?
Dziękuję, zrozumieliśmy.
Bo wiecie, w przeciwieństwie do wymienionych shipów, Max i Chloe znają się dłużej niż 5 sekund, a nawet znają się od dzieciństwa. I tutaj po prostu jakoś się to łączy. Czy coś zazębuje? No jakoś tak. Plus tutaj ta relacja jest budowana przez całą grę, a nie jedno słówko już są razem, albo ledwo co się poznali, już lądują w łóżku. Więc ta relacja Max-Chloe nie boli mnie aż tak bardzo jak 3/4 wątków LGBT w grach, serialach i tak dalej. I tak, nie przepadam za LGBTQ.
Lettuce, grilled bacon, tomato quarter pounders.
Nieważne jednak, czy lubię, czy nie, każdy, kto jest innej orientacji, czy jest tam bi i tak dalej, jest mile widziany na moim kanale. Bo nieważne, czy ktoś jest bi, czy lubi tą samą płeć, czy tam jest innego pochodzenia, czy fury, każdy jest mile widziany na moim kanale. A jeżeli robię to z tego żarty, czy coś, to są one głównie w celach humorystycznych, nie mające na celu nikogo obrazić. Bo każdy jest jaki jest. I każdy może być tym, kim chce. Czy gejem, czy fury, czy VTuberem. <laughs> Ale wracając, bo odbiegłem od tematu. Nawet bardzo. Ale uznałem, że też się wypowiem jakoś bardziej na ten temat, skoro go poruszyłem. Tak jak wspominałem wcześniej, gra ma edycję remastered, gdzie grafika jest lepsza i w ogóle lepiej to wygląda i chcą za to 160 zł? W sensie, jak już to kupujemy, to nie dość, że mamy dostęp do wszystkich rozdziałów, mamy też dostęp do DLC, jakim jest Before the Storm. Ale my tu mówimy o podstawce. A jeżeli ktoś chciałby kupić, to radzę klucz na jakiejś stronce lub na przecenie na Steamie. Czy tam Na tym, na czym gracie. Mimo jeśli jest to taka gra, jaka jest, zaskoczyło mnie to, że gra dostała nagrodę The Game Awards. No ale w sumie, co się dziwić. Jest to dobra gra opowiadająca dobrą fabułę. Ale podsumowując, gra jest naprawdę fajna. Muzyka w tej grze jest prześliczna i idealnie pasuje do niej. Grafika też nie jest zła jak na tamten rok, a jak komuś się nie podoba, to hej, zawsze możesz kupić remaster. Jedyne, co mnie boli, to to, że ta gra nie ma polskiego dubbingu, a domyślam się, że gdyby ta gra miała polski dubbing, to byłaby o wiele popularniejsza. Owszem, w Polsce, ale still. I osobiście polecam wam tą grę, zwłaszcza tym osobom, które szukają jakichś storytellerów. Aczkolwiek tego samego nie mogę powiedzieć o drugiej części tej gry. Ponieważ w dwójce mamy jako głównych bohaterów dwóch braci, z czego jeden jest młodszy od drugiego i są tam wątki LGBTQ, wątki erotyczne, wszystko dzieje się w Meksyku. Czy tylko mi to wszystko się nie podoba? Chyba tak, chyba tak.